Aktorzy z nowej telenoweli Dziedziczka są przejęci zbliżającą się premierą. Będziecie zaskoczeni. Już w pierwszym odcinku dzieje się wiele rzeczy. Wydarzenia się przeplatają. Mamy miłość, namiętność, rodzinę i pieniądze. Jest coś dla każdego. Aktor Matthias Noboa też jest pełen entuzjazmu. Ma ważne powody. Wszystko już prawie gotowe do wielkiej premiery. Jestem zadowolony. To moja pierwsza główna rola. Skupiłem się na pracy w 100%. Myślę, że widzowie będą mogli utożsamić się z każdym z bohaterów. Pierwszy odcinek został wyemitowany na kanale Novelas Plus 20 listopada. Zobaczmy, jak wyglądała praca na planie. Wszyscy jesteśmy młodzi, prawda? Panuje dobra atmosfera, żartujemy, lubimy się. Jestem bardzo towarzyska, ale moja postać jest raczej na uboczu. Pozostali pracują w grupach. Moi bracia są przesympatyczni i jestem zadowolona z ekipy. Mówił Juan Rios de la Fuente z Telebiza Espectaculos.